Hop, hop, dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj na tapetę trafia Scangrip, czyli nowa marka u mnie w narzędziach. Jest to marka, która zajmuje się oświetleniem. Profesjonalnym oświetleniem. Ja od jakichś dwóch tygodni używam tej mega fajnej, trochę też ciężkiej, bo waży około sześć kilo, lampy akumulatorowej, którą spokojnie można zastosować sobie na budowie. A ponieważ ja kilka lat temu przerzuciłem się głównie na narzędzia akumulatorowe, więc nie polegam na zasilaniu, które jest na budowie w trakcie prac, ponieważ bywa to różnie. Wyrzuci jakaś różnicówka, ktoś przyjedzie z jakąś betoniarką, z jakąś spawarką. Nigdy tego sztrumu nie ma wystarczającej ilości, albo akurat na przykład elektryk przerabia rozdzielnicę elektryczną. Także czołóweczka i zaczynamy.
I can taste you, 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 your words. I can taste you, you, you. I can taste you, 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 your words. I can taste.
Ta lampa to jest no, konkretna, konkretna sztuka, bo potrafi dać światło o strumieniu pięciu tysięcy lumenów. Są dwa tryby. Mamy tutaj włącznik dwa i pół tysiąca, pięć tysięcy i oczywiście rozłączna część, czyli wyłączona. Mamy tutaj dwa niezależne reflektory, które możemy w różnych płaszczyznach sobie tutaj obracać. Mamy też możliwość rozłożenia teleskopu do góry. To tutaj widzicie teraz na przebitce, jak to wygląda w rzeczywistości. Mamy także trzy nogi, które bez problemu możemy sobie rozłożyć. A tutaj w tym miejscu mamy taki stryczek, dzięki któremu możemy sobie tą nogę złożyć. Czyli przesuwamy go w dół i wtedy przesuwamy go w dół i wtedy nogę możemy sobie spokojnie złożyć. Są tutaj dwie rączki. W tym miejscu, gdzie mamy reflektory i drugą rączkę do noszenia w ten sposób. A poniżej znajduje się, no nie powiem, że sedno lampy, ale tak naprawdę może serce. Tutaj mamy zasilanie. Wszystkie produkty Scangripa są kompatybilne z, z tym systemem Metabo, czyli C A S, z tego co pamiętam, tak to się nazywa, ale nie ma problemu. Mamy różnego rodzaju adaptery i mamy tutaj możliwość podłączenia adapterów do marek. Uwaga, teraz będę się wspierał instrukcją z opakowania, bo lampa przychodzi nam w takim oto kartoniku. I co my tutaj mamy? Adapter Scangrip konektor na baterię osiemnaście i dwadzieścia woltów. I mamy tak: A E G, Berner, Bosch Ampere, czyli w moim przypadku jest to o Bosch Ampere. I mamy taki adapterek od Scangripa. Mamy DeWalta, Einhella, Fajna, Festool, Flex, H Z, Hikoki, Hilti, Ingersoll, Makita, Milwaukee, Panasonic, Promesteiner, nawet nie znałem tego, Riddick, Rupes, Sanop i Würth. Chyba dobrze to wymawiam. Więc jeżeli chodzi o adaptery na akumulatory, nie mamy z tym problemu. Mamy także adapter na dwieście trzydzieści. Jeżeli by się okazało, że jest zasilanie na budowie albo po prostu chcemy normalnie tej lampy używać, to mamy tutaj taki adapter z około dwumetrowym kabelkiem, jest tutaj napisane. Bum, bum, bum. Nie, tu nie mamy informacji o, o kabelku, ale mamy za to informację, że jest tu bezpiecznik trzy przecinek piętnaście ampera. I możemy sobie to spokojnie zapiąć tutaj do naszego gniazda. Już wszystko pokazuję i objaśniam. Mamy tak, naszą lampę, mamy ten adapter, możemy to sobie tutaj ładnie zapiąć. Klik, cyknęło. Ja teraz na szybko podłączę do zasilania dwieście trzydzieści nasz adapter i zobaczymy, jak ta lampa świeci na tym adapterze. Ok, chwila prawdy. Czy to nam wystartuje? A, może w drugą stronę, żeby siebie nie oślepić. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Super. Dobra, tak nam świeci dwa i pół tysiąca. A uwaga, tak nam świeci pięć tysięcy. Jest znaczna różnica. Tu widać, że rurku, stół, wiadomo co. Ok, teraz odłączę nasz adapter, ten na dwieście trzydzieści, i podłączymy sobie adapter na akumulator, czyli naszego Ampera osiemnastowoltowy.
woltowego. Ale najpierw dla bezpieczeństwa odłączam dwieście trzydzieści. Dobra, wypinam sobie tutaj za pomocą tego przycisku. Tu jest napisane push. Widziałem, zauważyłem, że te adaptery na początku ciężko chodzą. Z jednej strony bardzo dobrze, z drugiej strony jak się spieszysz na budowie, nie do końca jest to fajne, zwłaszcza jak jest za pięć czwarta, pracujesz do czwartej, już masz kubki umyte, już się pakujesz i jeszcze lampę musisz wyłączyć. Ja ostatnio miałem taką przykrą sytuację, że jak jeszcze nie miałem tej lampy i coś tam robili z prądem, to mm, zaprzyjaźniłem się ze ścianą bardzo blisko. Takie czułości. Więc tak, mamy zapięty akumulator. Jeszcze sprawdźmy, czy on w ogóle żyje. O, mamy wszystkie, wszystkie trzy diody. Dobra. Zapinamy, odpalamy. Najpierw na jedynce. No ja nie widzę większej różnicy między tym, co było na dwieście trzydzieści, a co jest na akumulatorze. Odpalmy sobie dwójkę. No jak dla mnie, jak dla mnie bajka. Zresztą widać tutaj, że ta lampa była już używana. Nie wiem, czy to widać na, na kamerze, ale no do najczystszych nie należy, bo już, już swoje działała i bardzo dobrze się sprawdziła. Otrzymujemy informację, że na akumulatorze pięcioamperowym ta lampa wytrzymuje około cztery godziny. W moim przypadku było to cztery i pół godziny na pierwszym tym biegu, na pierwszym przełączniku, a akumulator ośmioamperowy z systemu Bosch Ampshare na drugim przełączniku, na drugim biegu wytrzymała lampa gdzieś mniej więcej cztery i pół do pięciu godzin. Oczywiście wszystko zależy od stanu akumulatora, czy on jest świeży, czy on już jest zużyty, ale dla mnie cztery godziny w totalnej ciemności, jakbym siedział i mam do dyspozycji taką lampę, to dla mnie to jest luks. Wiem, że muszę wtedy wziąć dwa akumulatory, a kto mnie na bieżąco ogląda, wie, że tych akumulatorów nie mam tylko dwóch, tylko jest ich no prawie dziesięć już teraz i używam na co dzień tutaj sprzętu firmy Bosch, więc dla mnie ten adapter to była po prostu bajka. To był, było spełnienie marzeń, że nie muszę kupować osobnego systemu z Metabo, tylko mogę spokojnie y, akumulatory z moich narzędzi wykorzystać, mimo że Scangrip wspiera ten system C A S.